Od roku 1972 wspólnie z wami, drodzy bracia, przygotowywałem ten jubileusz, który w tym roku wspólnie z wami mam obchodzić, choć inaczej niż tego się spodziewałem. Niezbadane Boże wyroki, niezbadane Jego drogi. Przychodzi na myśl ta sentencja, którą kiedyś tu w tej katedrze wypowiedział kanonik krakowski Szymon Starowolski: Fortuna variabilis, Deus mirabilis. Niezbadane Jego drogi. Planowaliśmy w tym roku, planowaliśmy wspólnie, że w tym roku dokona się nawiedzenie wszystkich parafii archidiecezji krakowskiej z relikwiami świętego Stanisława. I wiem, że ono się dokonuje. Pozwólcie, że do ciągu tych nawiedzeń dodam to moje dzisiejsze w Bazylice Wawelskiej, która jako katedra jest matką wszystkich kościołów i wszystkich parafii w archidiecezji. Przez nawiedzenie świętych relikwii tu w katedrze pozwólcie, że nawiedzę pośrednio każdą tak drogą mi parafię archidiecezji krakowskiej. I pozwólcie, że chociaż w ten sposób każdego z was też nawiedzę, jak to bywało przez tyle lat. Drodzy moi bracia i moi synowie, pozwólcie, że tak was nawiedzę w duchu przy warsztacie pracy duszpasterskiej każdego. Wszystkie wspólnoty ludu Bożego, których jesteście duszpasterzami, nawiedzam w duchu. Proszę was, pozdrówcie wasze parafie, wasze kościoły, wasze kaplice. Pozdrówcie wszystkie sanktuaria archidiecezji krakowskiej i metropolii krakowskiej, tak zawsze drogie mojemu sercu.
Pozdrówcie rodziny, rodziców i młodzież.